No to jedziemy. 26 października 2012 roku, 23 lata po upadku muru berlińskiego, zaczęło się kruszenie innej ściany, też betonowej. Do wyścigu po prezesurę najwcześniej o 8:30 wystartował Zbigniew Boniek. Choć do biegu zapraszał wszystkich, naśladowców nie znalazł. Po co biegł?
Do zdrowia, do zdrowia.
Kolega Greń Kazimierz, weteran bojów wyborczych, jak mało kto potrafił ocenić sytuację.
Jest grupa reformatorów, którą reprezentuję, która chce daleko idących zmian, na której czele stoi Zbigniew Boniek i ja za nim. Jest grupa betonowa, albo można powiedzieć żelbetonowa już dzisiaj. Jest grupa pływaków, ja to nazwałem. Grupa pływaków, która ze stanowiska będzie pływać po prostu jeszcze. Gdzie dopłynie, to ta noc może przekonała, że może 7, 8 tysięcy, 12 stanowisko.
Atmosferę podgrzewały plotki. Na przykład ta o wycofaniu się kolegi Zdzisława Kręciny.
Słuchajcie, ja nie wiem, skąd taka informacja, ja dementuję teraz, zszedłem na dół i się dowiaduję, że się wycofałem. Nie ma to nic wspólnego z prawdą.
Byłego sekretarza PZPN nie wszyscy traktowali jednak poważnie.
Na pewno jest trójka kandydatów, która się jakby w mediach pokazuje mocno, natomiast to zadecydują głosy.
Decydować miały też sympatie. Bońka nie popierał nawet prezes Widzewa, jego byłego klubu.
Nie no, ja Zbyszka bardzo lubię i cenię jako piłkarza. Natomiast 4 lata ze Zbyszkiem praktycznie nie mieliśmy kontaktu, nie był nigdy na Widzewie na meczu przez ten czas. Natomiast z Edwardem Potokiem mamy stałe kontakty przez 4 lata.
Edward Potok potwierdzał plotki o sojuszu z Romanem Koseckim.
Odbyły się takie rozmowy i myślę, że po pierwszej turze dojdzie do drugich rozmów. Tak, i być może będzie koalicja.
Kosecki zaprzeczał.
Pojawiły się różne plotki, że jestem dogadany z różnymi kandydatami w koalicji. Nie jestem.
Co miało nie wyjść mu na dobre. Ale po kolei. Zaczęło się od dyskusji i gróźb. Zanim na kogo głosować, jak w ogóle głosować.
Każdy z delegatów może to zaskarżyć i będą wybory na prezesa PZPN-u nielegalne.
Panie mecenasie, no, cały czas żeśmy się zgadzali.
Ale to już nie, bo pan zasadę obala, tak jak pan konstytucję obalał.
Nie, nie, nie wiem, co pan dzisiaj w nocy obalał, natomiast...
Potem przyszedł czas na przemówienia. Niektórych trudno było odciągnąć od mównicy.
Zbyszku, finiszujemy, finiszujemy.
No nie.
No nie stawiaj mnie w sytuacji.
Proszę delegacji mówić jeszcze. Szanowni, dziękuję. Szanowni Państwo.
O innych, odchodzących, było tego dnia wyjątkowo. Mowy kandydatów wiele nie wniosły.
Problemy twoje, moje, nasze boje, polityka.
Dosyć już tych wszystkich animozji, które wokół polskiej piłki, wokół naszego środowiska po prostu istnieje.
A przecież każdy włos jak nasze lata policzony.
Co nas wszystkich łączy? Różni wiele, łączy nas jedno. Miłość do piłki nożnej. Dlaczego tu wszyscy jesteśmy?
Kto jest bez winy, niechaj pierwszy rzuci kamień, niech rzuci.
Za wszystkie moje błędy popełnione od 1983 roku, to wtedy zacząłem pracę w związku, chcę was, koleżanki i koledzy, gorąco przeprosić.
Daleko raj, gdy na człowieka się zamykam.
Nadchodząca kadencja jawi się zatem jako czas organicznej pracy nad radykalnym podniesieniem poziomu zbiorowego morale, zwłaszcza tam, gdzie z naszej strony niezbędny okazuje się rachunek sumienia za popełnione błędy.
Aż wreszcie głosowano. Głosy odpadającego kolegi Stefana Antkowiaka przejął Zbigniew Boniek.
Znaczy, lubimy się ze Zbyszkiem i moi koledzy wiedzą.
Wynik mógł być jeden. Szybka analiza wyników?
Wierzyłem w to, że Boniek dostanie albo bardzo dużo, albo mało i dostał dużo.
No, wygrał jeden ze zdecydowanych faworytów. Wielkiej niespodzianki nie ma i myślę, że wszyscy są zadowoleni, bo od jutra wizerunek związku na pewno ulegnie poprawie. Pytanie na jak długo.
Na sali zapanowała radosna atmosfera.
Dużo, ale dużo cholernie. Szczęśliwym facetem i miliony Polaków się powinni świętować, w weekend otworzyć szampana.
To znaczy stawiałem na Bońka. Potok się kurwa skompromitował tym wystąpieniem kompletnie. Natomiast Zbyszek nie czytał z kartki, powiedział to, co chcieli usłyszeć, bo to wie pan jak jest. Trzeba powiedzieć słuchaczom to, co chcą słyszeć.
Kariera sławy, blaski, oklaski, a oklaski to tylko są obrazki.
To tyle na dziś w Polskiej Kronice Zjazdowej.